Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Sławomir Świerzyński ujawnił wysoko swojej emerytury. Kwota nie powala. Sławomir Świerzyński, 57 l. Dzięki swojej pracy kreska żyje na dobrym poziomie. Jednak jeśli chciałby przejść na emerytur, wiele by się mogło zmienić. Wysokość świadczenia z ZUS nie powala. CZ polskich artystów narzeka na wysokość swojej emerytury. Wśród nich jest Sławomir Świerzyński, gwiazdor disco polo i lider zespołu Bayer Full. Na wyspach zarabia chyba nieźle, i CBSZCZ, cie, bo będzie mógł pod bo kreska Y trochę pieniędzy na stare lata. Z ZUS-u nie dostanie bowiem za wiele. Dostałem pisemko, w którym ZUS po 37 latach płacenia wymaganych stawek gwarantuje mi 386 ZB emerytury. Nie mogłem w to uwierzyć. Moja kreska ona się ba, kreska e nawet budki nie zatankuj za te pieniądze, nie mówi CU kreska o samochodzie. Według ustawy jeśli nie osigam 700 złotych, to i takie dostan, co nie zmienia faktu, kreska e państwo robi sobie z nas kreska arty, zdradza w rozmowie z Super Expressem. Dodaje, kreska e czeka go praca do końca kreska życia, by móc kreska Y na przyzwoitym poziomie. Twierdzi te kreska, kreska Jezus w Baciwie nie musimy wybacza tej emerytury. Chciałby jedynie, aby zagwarantowali mu zdrowie. Moja sytuacja nie jest zła, ale nie mógł cicho siedzie, kiedy mnie si wylicza na 386 ZB, a SG mu gwarantuje si 12 tysięcy spoczynkowej emerytury, gdzie to ja na niego p-bacibem.
Kropka nie wiesz, kreska e w ogóle jakkolwiek emerytur dostan. Wolałbym co miesiąc przelewa te kwot na konto oszczędnościowe w banku i przynajmniej miałbym pewno, kreska e nie wyjmnieni kreska w bo kreska y bem, opowiada.